No, witam was wszystkich. Dobra. Trudno. Oto gra. The Zoo Race. Tak. O masakra. Co jest? Czemu tu się... Dobra. Szybka konfiguracja i lecimy. Dobra. To zobaczycie potem. Zaczynamy grę.
Feature Anna the Horse.
Tak, że muzyczka musi być cicha, żeby <clears throat> nie zbanowali na YouTubie czy coś za prawa autorskie. Dobra. A więc to oto droga. Leci ptaszyna. Nagle chyba to był chyba helikopter, bo się zatrzymał. O. A, te dźwięki są z CS-a chodzenia, lol. Nie no, pewnie z jakiegoś z dźwiękowego stoku.
Ready,
<laughs> Dobra.
set, go. At the start, it's Anna the Horse, followed by Kane the Cougar, Priscilla the Pig, and Reuben the Rhino.
Tak. A więc oto jakaś gra wyścigowa. O. Google. What? Dobra. O nie, kot mi wlazł na klawiaturę. Odsuń się, odsuń się. Dobra, dobra. Patrzcie, patrzcie jak... Ale cutscenka, wow! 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 Wow, super! Tak serio, co to było? Co to za syf? <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Dobra. <clears throat> Sorry. To! Aha. No nie. Nie, dobra. What? Co tu się odbywa? What? Okej. Okay. Muzyczka jeszcze jakaś dobra jest w miarę. O nie! <laughs> O kurczę.
No to takie zakręty, jak ja mam wyrobić na nich? Co jest? O! Nie no, super, jakąś kupę wlazłem.
At the halfway point, in first Anna the horse, followed by Reuben the rhino, Scylla the pig, and Kane the cougar.
Super. Dobra. Co? O nie. Chodź tu. Ale zasuwa. Co jest? Co jest? What? Ta gra nie jest normalna. Myślałem, że to jest... Dobra. Nieważne, muzyczka jest w miarę jakaś znośna. Może być, ale... Ach, po prostu... No. Ktoś zaszalał z niektórymi hitboxami i... Te zakręty są takie jak... Ja już mi spami na Steamie, dobra. I te zakręty są jakieś żałosne.
The graduate
O! Patrzcie, to jest w ogóle Noe, nie?
Rhino.
<laughs> Bo to jest tak, że pierwsza część gry dotyczyła Noe i tutaj go tak wpakowali, tak? No, bo mamy teksturkę jego, nie? Dobra. Ciekawe, co mi dało to, że wygrałem. O! To mi dało scenkę. Ach. Ale biegnie, ale biegnie, ale biegnie. Dziwnie, dziwnie jakoś biegnie. Nie podoba mi się. Gdzie on zasuwa? Gdzie on idzie? O co chodzi? Są jakieś meteoryty? Co? Co? Sylwę. <laughs> Nie, no po prostu Noe biegnie sobie po jakichś wzgórzach w Sylwestra, no. O co chodzi? Tam tęcza? Gdzie on idzie? Aha. Nie no, dobrze. No tak.
Listen, I stand at the door and knock.
No ten lektor, no. Co to jest za lektor?
Give thanks to the God of heaven.
Dobra. <clears throat> Cytaty z Biblii jeszcze okej, ale to po prostu nie pasuje do niczego. Dobra, jeszcze jeden rejs i koniec na ten odcinek.
Rooster,
Ciekawe, czym się różnią te.
the tiger.
Dobra. Druga mapka. Potem jeszcze wszystko na hardzie mogę przejść.
To? Czy to egipska szkoła z Children of the Nile? <laughs> Nie, no nie. Ale dobra, cutscenki w grze. Drzewa się w ogóle kręcą w moją stronę, te malutkie. Co? To jest ta sama arka, tylko w innym miejscu? Co tu się odbywa? O, moja postać. Ale zasuwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty.
Ready. Set.
Set, set. Tak. Go.
Go.
Kość? Serio? Kość? Tygrysy jedzą kości?
It's Brett the sheep, followed by Tamar the tiger, Reuben the rhino, and Gad goat.
Pomarańcze? Nie no, serio. O co chodzi? Gdzie mam iść? Nie tam. Nie no, nie wiem gdzie. A za nimi, dobra. <laughs> Hahaha. Nawet nie ma żadnych strzałek, ja nie mam pojęcia, gdzie mam iść. Dobra. Ale płynie. Ale... Nie mogę na to wskoczyć. Co? Czy jakiś baran? Czy nie wiem, czy to może to koziołek jest, czy coś, płynie szybciej od tygrysa. O co chodzi? Tygrys... Dobra, nieważne. Och, te skakanie jakieś dziwne jest. Dobra. O. Nie, to jest labirynt, super. No super. Super. Aha. Ach. Ale sterowanie jest jakieś dziwne. Tu nie wyrobisz na zakręcie, nieważne co byś robił. Co za dźwięki są w ogóle? Jakieś tam zwierzątka piszczą. What? Co? Co? Co się dzieje? Chwila, to było jabłko? Tamto to...
Turn from your evil ways. Why will you die?
Co tu się dzieje? Dobra, wiecie co? Powiem tak. Fajny pomysł na grę wyścigową. Ale słabo jest zrobione, naprawdę. Bardzo słabo. Bardzo. Bardzo. Czemu ja skacząc zasuwam szybko?
Look at life. You roll.
Co się dzieje? Co to są za jakieś... Nie, no ale to jest łatwe to wymijanie. No zobaczcie, no zobaczcie. Pusta dostaje jakiegoś dziwnego.
How shall we
Co? Gdzie? Ryby jakie. Co? Nie, co? O co chodzi? Powiem wam jedna rzecz. Jest dobra w tej grze, jest za darmo. Kiedyś była płatna, ale twórcy zrozumieli, co oni zrobili. I no, po prostu. O, znowu Noe jest.
Congratulations.
Aha, złoto.
Tamar the Tiger.
Dobra. Uwaga, cutscenka znowu jakaś. Nie no. Serio, to znowu to samo. Serio. Serio. Dobra, przyspieszę trochę. Bo na końcu się może coś ciekawego dziać. Aha. Nie no, okej. Tutaj są chyba synowie Noego. O, przybiegł i on. Nie, nie wiem, co oni robią, nie wiem.
Listen, I stand at the door and knock.
Nie, to jest znowu ten sam tekst, no co jest?
Give thanks to the God of heaven.
What?
For God so loved the world.
Dobra. Mam dla was bonus, dla wytrwałych. Może niech będzie play out. Patrzcie na to. Oto arka, trzeci raz, w zupełnie innym miejscu. Oczywiście drzewa się kręcą, a jakże. I uwaga, uwaga. Nadchodzą zwierzęta.
Ech. Także tutaj muszę wyciszyć, żeby nie mieć problemów z prawami. Nie wiem, co właśnie widzieliście. Nie wiem. Nie. Tylko nie ta czcionka, to jest jakiś tam sans. Sans coś tam, nie wiem. Nie, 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 stop, stop. Żegnajcie, żegnajcie.